On przeszedł przez dach, przez sufit i utknął w podłodze. I w podłodze tak na oko stał. Znaleźli, no to niemiecki samolot był. Taki myśliwski. No to jest w 100%. Tu oparty o jeden narożnik był mężczyzna, o drugi taki no, chłopak. Bo no, ja wiem, 10 lat może nie. Kurka i kości, nic więcej. Z tego czerwonego budynku było przejście. Tam był szpital, na głównej ścianie pełny regał załadowany słojami. Tam były noworodki od takich malutkich do normalnego. Chudo przylepiona do nieboszczyka. Drugie łóżko to samo. A w czołgu otwarłem, a tam jest kierowca czy nie, czy mechanik normalnie w białym swetrze. Czysty, ładny biały swetr i taka czerwona plama. I były miny ebonitowe. Eksplozja. To tylko popatrzyłem, gdzie jest kłęb czarnego dymu. Patrz, ich trzech, dwóch chłopaków i tego mężczyznę, to by nas pozbierali kartonik od butów.